Cześć, cześć, Trener Kolekcjoner z tej strony. Obiecałem Wam ostatnio nowy film. Dzisiaj będzie o inwestowaniu w akcje, także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Ok, także zacząłem wchodzić powoli małymi partiami w rynek akcji. Są to głównie akcje amerykańskie i polskie. Wszystko po kolei Wam powiem co, jak i dlaczego. Dlaczego w ogóle akcje? Potem to jest ta jakby agenda całej tej prezentacji. Dlaczego akcje, jakie akcje warto, jakie jest ryzyko, jak kupuję, czyli dokładnie technicznie jak to robię. No i dobra, dlaczego akcje? Jak wiecie, inwestuję w różne rzeczy. Krypto, złoto, srebro, monety historyczne, czyli numizmatyka, chociaż tego jest raczej w tej chwili najmniej. A dlaczego postanowiłem wejść na rynek akcji? Przede wszystkim większe bezpieczeństwo niż w krypto. Tutaj dałem znak zapytania na końcu, ponieważ jak potem zobaczycie, to zależy, w jakim momencie na rynek akcji wchodzimy. Rynek akcji także potrafi nas zaskoczyć, także można dużo kapitału na nim stracić, ale o tym za chwilę. Druga sprawa, dywersyfikacja inwestycji. Mam złoto, mam srebro, mam kryptowaluty. Uważam, że w portfolio, nazwijmy to inwestora, duże słowo, ale nawet jak inwestujesz małe kwoty, to myślę, że można Cię nazwać inwestorem. Na małą skalę, ale jednak. Także akcje to jest po prostu sposób na dywersyfikację inwestycji. Złoto, srebro dają inne rzeczy, inaczej się zachowują na rynku. Krypto to jest zupełnie coś innego i akcje to także jest inna para kaloszy, choć z rynkiem krypto mają pewne wspólne cechy. Natomiast dywersyfikacja, rozproszenie trochę tych inwestycji, nie wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka. Od początku tak robiłem i uważam, że to jest mądre podejście. Należy tak robić, nie skupiamy się na jednym aktywie. Kolejna rzecz, przy zakupie dobrych akcji potencjał wzrostu jest taki jak w kryptowalutach. Naprawdę, jak tak naprawdę przymierzałem się rok, jakiś rok, około roku uczyłem się na temat rynku akcji, na temat giełd Polski, głównie amerykańskiej, ale także polskiej. I ewidentnie widać po wykresach, że jeżeli wejdziemy w dobrym momencie, to właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, prawdopodobnie potencjalna strata to także mogą być dziesiątki procent, zupełnie jak w krypto, i potencjał wzrostu to są także dziesiątki, setki, nawet tysiące procent w perspektywie kilku lat. Także Potencjał do wzrostu jest podobny jak w krypto, natomiast bezpieczeństwo jest tutaj znacznie, znacznie większe niż w krypto. Stąd też akcje były takim naturalnym wyborem. Ok, dlaczego akcje? Kolejna rzecz. Inwestując w akcje, inwestujemy w firmy, produkty, usługi, są to realne użyteczności. Stajesz się takim małym udziałowcem danej firmy, masz taką jakby małą, małą cząstkę tej firmy, jesteś jej akcjonariuszem i wspierasz gospodarkę. Jeśli inwestujesz na rynku polskim, wspierasz polską gospodarkę, jeśli na rynku amerykańskim, to wiadomo, amerykańską. Kolejna rzecz, możliwość pasywnego zarabiania, dywidendy. I kolejny przykład, kolejny podpunkt, niestety, złoto, srebro nie wypłacają dywidend. Jeżeli nawet z roku na rok to srebro czy złoto ci rośnie, super, bardzo fajnie, natomiast nie przynosi ci dodatkowego dochodu, czyli nie sprzedając złota i srebra, po prostu tego zysku nie masz w rękach. Natomiast jeżeli inwestujesz w akcje dywidendowe, to w zależności od akcji, czy nawet co miesiąc, co kwartał, czy co rok, po prostu dostajesz jakiś procent wartości tych akcji w tak zwanej dywidendzie, czyli po prostu dodatkowej gotówce na twoje konto. Na konto, gdzie te akcje trzymasz, także u brokera, ale to o tym dalej. Także jest to bardzo duża, duża przewaga, jeśli chodzi o akcje nad innymi formami inwestowania. Z metale szlachetne tego nie dają, nieruchomości to dają. Jeżeli masz nieruchomość, dobrze ją wynajmiesz, to masz pasywny zarobek, masz nie dywidendę, ale zysk. Nazywajmy to jak chcemy. No i krypto potrafi mieć dywidendy w takim znaczeniu, że można stejkować, natomiast większość kryptowalut także tej dywidendy nie daje. Także akcje są tutaj, no, moim zdaniem numer jeden, bo procent zwrotu, procent dywidendy potrafi być naprawdę ciekawy. No i jeżeli do tego dodamy, że akcje wzrastają wraz z czasem, ich wartość rośnie, to mamy dodatkowy plus. Zupełnie podobnie jak w nieruchomościach. Kolejna rzecz, moje zainteresowanie ekonomią. Przez ten rok, kiedy śledziłem rynki finansowe już poza rynkami metali szlachetnych, krypto, a właśnie zainteresowałem się akcjami różnych spółek, no to jednak generalnie mnie ten temat bardzo zainteresował, wciągnął i myślę, że to podtrzymam na długie, długie lata. No i ostatni podpunkt, wiadomo, żeby zarobić, po co się kupuje, po co się inwestuje, po to, żeby z czasem przyniosło to zwrot. Oczywiste i logiczne. Dobra, jedziemy dalej. Jakie akcje warto kupić?
No i tutaj zawsze początkujący inwestor w akcje będzie miał dylemat, będzie często nęcony tym, żeby inwestować w te największe uznane firmy. Tutaj grafika, wielka siódemka, Apple, Amazon, Alphabet, czyli Google, Meta, Microsoft, Nvidia i Tesla. Ja od razu mówię, że w te akcje nie wchodzę. Uważam, że one są już przewartościowane i po prostu ryzyko jest, szansa na zarobek, szansa na nagrodę w stosunku do ryzyka jest tutaj nieadekwatna. Po prostu to już są wypompowane spółki, one ciągną cały rynek amerykańskich akcji. S&P 500 rósł ostatnio ponad 20% rocznie, tak? I głównie to te akcje ciągnęły ten indeks do góry. Dlaczego w takim razie w nie nie zainwestować? Za dużo urosły przez ostatnie lata. Uważam, że teraz większe prawdopodobieństwo, że porządnie mogą tąpnąć, niż wykręcą kolejne dziesiątki czy setki procent. Uważam, że po prostu dla mnie jest na nie za późno. Natomiast 5 lat temu Nvidia byłaby super inwestycją, świetną, podobnie pewnie jak poprzednie, te wymienione wcześniej tutaj z wielkiej siódemki akcje. Natomiast ja na nie jestem spóźniony. Jeżeli w nie inwestowaliście parę lat temu, super, teraz ja w nie nie wchodzę i no, nie poleciłbym tego nikomu. Dlatego, a właśnie i disclaimer, <laughs> oczywiście nic w tym filmie nie jest poradą inwestycyjną, to jest jak zwykle mój taki dziennik, poradnik dla, nie jest to dla nikogo poradnik, raczej dziennik dla siebie samego, żeby pokazać, co sobie udokumentować, co robiłem wcześniej, jak działałem i tyle. No i właśnie, największe uznane firmy z wysoką bardzo kapitalizacją i wyceną, czy mniejsze niedowartościowane spółki ze wschodzących rynków niż asymetryczne ryzyko. Co to jest? Wschodzące rynki, nisze, uważam, że mogą to być półprzewodniki, może to być marihuana medyczna, może to być blockchain i te spółki na tych rynkach mogą być nadal niedowartościowane, mogą mieć dużo niższe wyceny, mogą teraz jeszcze nie cieszyć się wielkim zainteresowaniem, natomiast jak jest o nich cicho póki co, a są to dobre fundamentalnie firmy, przynoszą zyski, mają dobre perspektywy, działają w fajnych przyszłościowych branżach, to one kiedyś mogą być taką Nvidią teraz czy Amazonem za kilka lat. Kilka, kilkanaście, zobaczymy.
No i jeszcze mamy tutaj kontra ETF-y, czyli takie inwestowanie w szeroki indeks, czyli na przykład S&P 500, ETF na S&P 500 to jest jakby ETF na 500 największych firm w Stanach Zjednoczonych, czyli kupując takiego ETF-a uśredniamy sobie po prostu wynik, czyli jeżeli S&P 500 urosło 20 kilka procent w ostatnim roku, to spółki, wszystkie 500 spółek po prostu po uśrednieniu przez ten rok zrobiły taki wynik, stąd to jest ETF, czyli po prostu na szeroki rynek. Produkt na szeroki rynek. Ja z innego względu ja z innego względu nie wchodzę w ETF-y. Uważam, że właśnie inwestowanie na szeroki rynek to jest ok, mniej ryzykowne pewnie, natomiast przyniesie też potencjalnie mniejszy zwrot, dlatego mnie to w tym momencie nie interesuje, ale będzie o tym też, będą o tym dwa zdania dalej. Ok, ryzyko. W ogóle, co ciekawe, ta prezentacja jest bliźniaczo podobna do prezentacji, jaką robiłem o rynku krypto, jako alternatywnej formy inwestowania. Bardzo dużo rzeczy tutaj sobie zostawiłem i część tylko musiałem pozmieniać. Natomiast jak widać, jak się zorientowałem, po prostu dużo rzeczy jest uniwersalnych. Ryzyko. Tolerancja na wahania kursów. Na rynku akcji także są hossy, bessy, są krachy. Na przykład w 2000 roku bańka dotcomów, a w 2008 roku bańka kredytów subprime w Stanach Zjednoczonych. Tutaj także się nie ustrzeżemy kryzysów, po prostu one przychodzą, pojawiają się co jakiś czas, pojawiają się cyklicznie i na to trzeba być gotowym. Także twoje po prostu akcje mogą spaść nawet o kilkadziesiąt procent i tyle, musisz się z tym liczyć. Także jeżeli nie jesteś odporny na takie ryzyko i wahania, rynek akcji może nie być dla ciebie. Druga rzecz, poduszka bezpieczeństwa, czyli jeżeli masz pieniądze, które pozwalają ci, jeżeli masz pieniądze, które w formie gotówki, które pozwalają ci w razie straty pracy, utraty zdrowia i tak dalej, przeżyć pół roku, rok, a najlepiej rok lub dwa, no to masz poduszkę, tak zwaną poduszkę bezpieczeństwa. Jeżeli ją masz, myślę, że śmiało możesz inwestować. Jeżeli nie, rozważ, czy najpierw nie zbudować poduszki bezpieczeństwa, a dopiero potem wchodzić w jakieś inwestycje. Ewentualne posiadanie innych aktywów, tak, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, dywersyfikacja. Mam różne inne rzeczy, na przykład złoto, srebro jest takim bardzo bezpiecznym aktywem, więc wchodząc w akcje teraz mam jakby większy komfort i spokój. I odpowiedni procent kapitału w akcjach znowu wiąże się też z tym, co właśnie powiedziałem wcześniej. Nie wszystkie jajka do jednego koszyka. Jeżeli masz do zainwestowania, nie wiem, 10 tysięcy, no to może niekoniecznie wszystko w akcje, może trzeba sobie to podzielić. Odpowiednio, jeżeli masz większą kwotę, to myślisz sobie o tym, W ten sposób. Jaki procent w akcjach, to już jest bardzo indywidualnie. Nawet teraz, szczerze mówiąc, nie obliczałem, jaki to jest procent moich aktywów. Po prostu bardziej kwotowo uznałem, że teraz wchodzę za kilka tysięcy, za chwilę znowu za kilka i tak dalej, i tak dalej. Nawet tego nie liczę, bo po prostu mam wspomnianą wcześniej dywersyfikację. Strategia. Tak jak wspomniałem wcześniej, inwestuję w niedowartościowane cenowo spółki z dobrymi fundamentami. Staram się znaleźć takie, które są zyskowne, przynoszą regularne zyski. Jeżeli regularnie płacą rosnące z roku na rok dywidendy, to jeszcze lepiej. W każdym razie w tym momencie na wykresie nie są na maksymalnych swoich wycenach, więc w przyszłości te wyceny mogą wzrosnąć. Co jeszcze? W mojej strategii wierzę, że rynek porusza się cyklicznie. Są hossy, bessy, ale także dwu-, czteroletnie mikrocykle rynkowe, co wymusza inwestowanie aktywne. Dlatego, tak jak wspomniałem wcześniej, nie inwestuję w ETF-y, czyli nie będę co miesiąc kupował ETF-u, żeby inwestować w niego 10, 20, 30 lat, ponieważ występują cyklicznie bessy. Jak będzie ostra bessa jak w 2008 czy w 2000 roku, to po prostu nagle tracisz 60%, 70% swojej wartości nabywczej, swoich pieniędzy. Dlatego wolę działać bardziej średnioterminowo, na przykład na 2-4 lata. Jeżeli dana spółka osiągnie wynik, który mnie satysfakcjonuje, wycofuję środki i czekam po prostu, aż znowu porządnie spadnie te kilkadziesiąt procent, na przykład w trakcie jakiejś bessy, krachu, i potem znowu buduję pozycję albo szukam innych akcji. To wymaga inwestowania aktywnego, ale z tym właśnie aktywne. Jeżeli co 2-4 lata trzeba wykonać jakiś ruch, myślę, że nie jest to wielki problem. Tak właśnie, znowu nie inwestuję w szerokie rynki, nie inwestuję w największe wypompowane już bardzo spółki jak Nvidia, Meta, Amazon i tak dalej. Dywidendy, one nie są dla mnie celem samym w sobie, ale chcę sukcesywnie sobie dokładać akcji dywidendowych, żeby przynosiły pasywny dochód. Oczywiście na początku nie będzie to dużo, to może być kilkaset złotych rocznie na koniec tego roku, a może kilka tysięcy, a stopniowo jak będzie to więcej i więcej, tym lepiej. Tak właśnie myślę, że powinno się działać mądrze na rynku akcji. Pasywne zarabianie przez ETF-y, nie mylić po prostu z pasywnym dochodem z dywidend, jest mało ryzykowne, ale mało też zyskowne, ponieważ przez kolejne 10-15 lat może być hossa, możesz robić 10% rocznie na tych ETF-ach. Natomiast właśnie, czy te 10% zmienia Ci jakoś życie? Minie, w tym momencie minie, natomiast jakbym miał dużo większy kapitał, mógłbym się nad tym zastanowić. Natomiast im dalej od kryzysu, ostatni poważny był powiedzmy w 19 roku, tak? Wtedy wybuchła pandemia. Natomiast był on chyba niczym w porównaniu do 2008, to był taki prawdziwy kryzys, więc im dalej od tego kryzysu w czasie, tym większe ryzyko ponosisz, bo on kiedyś musi znowu wystąpić. Dlatego inwestowanie małych kwot nie, to za chwilę, dlatego uważam, że ryzyko krachu jakiegoś większego giełdowego i spadek takich Nvidia, Met, Amazonów i spadek kilkudziesięcioprocentowy jest bliższy, jest teraz bardziej prawdopodobny niż kilka lat temu, dlatego nie wchodzę w takie spółki. Dodatkowo pasywne inwestowanie 100-200 zł miesięcznie w ETF-y po prostu nie zadziała. Nie zrobi Ci to żadnej różnicy, nie zarobi Ci to żadnych większych pieniędzy. Dla mnie to nie ma sensu. Jak kupować akcje? Mamy brokerów polskich i mamy zagranicznych. Plus i minusy. Ja wybrałem sobie XTB, za chwilę pokażę dlaczego. Natomiast mamy także plusy za polskich brokerów są takie, że masz cały interfejs po polsku. Broker, tak jak XTB to robi, wystawia Ci PIT, który sobie po prostu wtedy wysyłasz do Urzędu Skarbowego i jest to wszystko takie proste. Natomiast plusy zagranicznych brokerów, no, że nie trzymasz kapitału w Polsce, jakby masz tę część inwestycji, inwestycje w akcje masz gdzieś ulokowane za granicą, więc powiedzmy, że mniejsze ryzyko geopolityczne, natomiast mogą tam występować inne, większe opłaty, chociaż to już trzeba sprawdzić. A no i plus inwestowania u polskiego brokera, że nie musisz tego robić poprzez dolary czy euro, możesz poprzez polską walutę. Więc będzie to dla Polaka zawsze prostsze. Poprzez aplikację, na przykład Revolut, dosłownie mam jakieś drobne... Pierwsza moja inwestycja w akcję jednej spółki była przez Revoluta, ponieważ chciałem to zobaczyć. Faktycznie chwila, moment, jedno, dwa kliknięcia i możesz tam kupić wiele różnych akcji. Natomiast trzeba pamiętać, że tak jak w przypadku krypto na Revolucie, one nie należą do ciebie, one są jakby przypisane do tego twojego konta, ale należą stricte do Revoluta, także nie możesz ich przenieść gdzieś indziej. Jeżeli masz akcję u brokera, możesz przenieść je do innego brokera. Nie wiem dokładnie, jak to się robi, bo na razie się tym nie interesowałem, nie miałem takiej potrzeby, natomiast wiem, że można przenieść do innego brokera swoje akcje. A na Revolucie na przykład tego nie zrobisz, natomiast No więc mniej to polecam. Na pewno wolę robić to u brokera i 99% moich akcji będzie kupione przez konto brokerskie. Kolejna rzecz, właśnie, tu mamy tę tabelkę znalezioną na kanale YouTube. To jest ta tabelka, tak jak wspomniałem, kanał Zawód Inwestor na YouTubie, tam ją znalazłem. On ją wziął też z jakiegoś bloga. No i macie prowizję, opłaty za transakcję o danej wysokości i depozyt roczny, jakie są kwoty. XTB nie pobiera opłat do 100 tysięcy, nie ma prowizji, więc jest to dla początkującej osoby w akcjach, jak dla mnie, bardzo korzystne, stąd ten wybór. No i widzicie, XTB, Exante, Interactive Brokers, Freedom 24, pewnie najpopularniejsi brokerzy. Można także inwestować przez konta bankowe, z tym, że tu już jakieś opłaty są. No i dobra, co dalej? Mieliśmy tabelkę. A co z podatkami? Tak samo jak inwestujemy w kryptowaluty, to kiedyś mówiłem, tak samo i dokładnie tak samo jest z akcjami, czyli minął rok 2024 i teraz w tym roku trzeba zgłosić do odpowiedniego terminu, czyli do tam kwietnia czy maja, po prostu odpowiedni formularz. Nie pamiętam teraz tego, jakie oznaczenie ma ten formularz, ale chodzi o zgłoszenie, ile zakupiliście danego aktywa w danym roku, za jaką kwotę. Tak samo robiłem przez kolejne lata z kryptowalutami. Teraz to samo będę musiał robić z akcjami. I o co chodzi? Po prostu poprzez to, że zgłaszacie, ile kupiliście danego aktywa, to po prostu przy potem płaceniu podatku od zysków kapitałowych, który na razie, na ten moment w Polsce wynosi 19%, poprzez to, że w poprzednich latach zgłaszaliście te swoje zakupy, to zapłacicie podatek nie od całości kwoty, tylko od po prostu kwoty pomniejszonej o te wasze wpłaty. Czyli po prostu zapłacicie faktycznie podatek od zysków, a nie od całości kapitału, jaki wpłaciliście na dany rynek. I to jest bardzo istotne, chociaż chyba nawet kilka lat wstecz można to zrobić, natomiast polecam robić to z roku na rok na bieżąco, żeby się nic Wam nie poknociło i żeby było to wszystko jasne, czytelne i klarowne. Ok, no i broker, tak jak XTB, nie wiem jak inni, podejrzewam, że jest podobnie, ale to już jeżeli chcecie inwestować gdzieś indziej, to musicie się dowiedzieć. Broker sam może wysłać odpowiedni PIT, który po prostu sobie wysyłacie do Urzędu Skarbowego przez portal podatki.gov i tyle. To jest dlatego duże ułatwienie. Ok, dzięki za uwagę.
Serdeczna prośba o subskrybowanie kanału, polubienie filmu i komentarz, jeśli zobaczyłeś jakąkolwiek wartość w tym filmie. Jak wspomniałem wcześniej, nie są to żadne porady finansowe, to jest tylko moja opinia i taki dziennik moich zagrań rynkowych. Nie mówiłem o konkretnych akcjach, o konkretnych spółkach, nie chciałem na razie tu nikomu nic sugerować, ale no, także subskrybuj, polub, skomentuj. Możesz także pisać swoje jakieś, ostatnio pod ostatnim filmem były fajne dwa komentarze, które też wezmę pod uwagę w nagrywaniu kolejnych filmów. Jeżeli masz jakieś inne swoje pomysły na to, co byś chciał tu usłyszeć, jeśli chodzi o złoto, srebro, kryptowaluty, teraz także akcje i numizmatyka, no to śmiało pisz w komentarzach. No i tyle, żeby nie przedłużać. Dzięki za obejrzenie. Cześć.